Hospicjum w Nysie zajmuje się opieką paliatywną głównie nad osobami zmagającymi się z chorobami nowotworowymi. Jak mawia profesor Jacek Łuczak, to nie tyle miejsce, co pewna filozofia, sposób obchodzenia się z tymi, których życie dobiega końca, a których powierzono pod opiekę hospicjum. I choć to ważne dzieło, Narodowy Fundusz Zdrowia nie pokrywa rzeczywistych potrzeb placówki.
Zawsze jest dwudziesto czy więcej procentowa luka, którą musimy wypełnić sami.
Koniecznością więc stały się takie inicjatywy jak piątkowa licytacja dzieł sztuki. Przedsięwzięcie wsparli znani nyscy artyści jak Edward Syty czy Marian Molenda. Pod młotek trafiły między innymi akwarele, grafiki, rzeźby, obrazy olejne i ręcznie zdobiona porcelana. Za rekordową kwotę tysiąc jeden złotych sprzedano obraz Moniki Kamińskiej Próba nagrodzona. W sumie udało się zebrać dziewięć tysięcy siedemset złotych. Licytujący zapewniali, że to najlepiej zainwestowane pieniądze w ich życiu.
To inwestować warto w wiele rzeczy, ale przede wszystkim chyba no, w takie inicjatywy. To jest nie do, nie do przeliczenia na żadne pieniądze.
To nie jest rzecz wydania pieniędzy na obraz, tylko pieniążki wydane na hospicjum, które potrzebuje i każdy z nas może tam w każdej chwili trafić.
Miejsce najmniejszego obywatela Nysy Stanisława Rogulskiego, który tradycyjnie już prowadził licytację, zajął Andrzej Sikorowski z córką Mają i zespołem. Aukcja nyskiego Hospicjum to jedna z wielu inicjatyw o charakterze dobroczynnym, jakie od lat wspiera swoim talentem.
Ja uważam, że ci, którym los sprzyja, a ja się za takiego uważam, za człowieka, który jest spełniony zawodowo jakoś, więc jestem też spełniony w jakimś sensie finansowo i, i odpukać zdrowotnie, że wszyscy ci powinni się w jakimś stopniu dzielić z tymi, którym ten los nie sprzyja.
Z podobnego założenia wyszli wolontariusze.
Tu przyszedłem, żeby po prostu pomóc biednym ludziom, bo oni sobie sami nie, nie pomogą.
Jesteśmy w stanie im pomóc, oni sobie sami nie pomogą i wiemy, że możemy kiedyś my też tej pomocy potrzebować, dlatego chcemy im także pomóc.
Również N D K wsparł nyskie hospicjum i salę widowiskową udostępnił nieodpłatnie. Zapewnił także niezbędną przy tego typu przedsięwzięciach obsadę personalną.